Cześć. Dzisiaj będzie trochę historii z romansem w tle. Będzie materiał, który chciałem zrobić wcześniej. No, wyszło jak wyszło. Więc posłuchajcie. Grób hrabiny Wielopolskiej. Hrabina Maria Wielopolska, żona zarządcy Spały, zdradziła go z carskim oficerem. Po wykryciu zdrady popełniła samobójstwo. Grób, który obecnie widzicie, jest grobem wyłącznie symbolicznym, bo prawdziwy grób hrabiny znajduje się na warszawskich Powązkach. To, co widzicie, ten symboliczny grób jest niestety już zdewastowany. Tam jeszcze był dość spory, no duży krzyż. Niestety obecnie jest to zdewastowane, zostało tylko to, co widać. Szkoda, bo mimo to, że było to za cara, ale jednak był przynajmniej, był to zabytek i jest to część naszej historii. To, co się działo na naszych ziemiach, jest to nasza historia. Czy nasza, no, historia. To, co się działo.
Szkoda, że w ten sposób potraktowano jeden z elementów historii. Więc jak powiedziałem, hrabina popełniła samobójstwo. Co się stało z tym oficerem? <laughs> No, prawdopodobnie został skazany na karę śmierci. Prawdopodobnie rozstrzelanie. Co byłoby z tą hrabiną, gdyby nie popełniła samobójstwa? Ciekawe. Powtórzę. Grób hrabiny Wielopolskiej. Hrabina Maria Wielopolska, żona zarządcy Spały, zdradziła go z carskim oficerem. Po wykryciu zdrady popełniła samobójstwo. Przypomnę, to jest grób symboliczny w okolicznym lasku, w miejscowości oczywiście Spała, która pochodzi jeszcze za cara. Prawdziwy grób jest na warszawskich Powązkach. I to tyle w tym króciutkim materiale historycznym z romansem w tle. Aha, będzie, bo już się szykuje materiał o ogniu, a następnie o pewnym moście w Spale. To tyle.